Hej, siemano, z tej strony ronnie, witam was w kolejnym odcinku z Beast League. Pod ostatnim filmikiem napisaliście, najwięcej łapek było, żebym kupił sobie K S U K Honda. No to więc witamy w klubie, za niedługo on do nas przyjdzie, piętnaście milionów, mam nadzieję, że wystarczy na tego gra-, grajka. I już tutaj mamy pierwszy mecz z Marsylią i musimy sobie poradzić bez niego. Tutaj zobaczmy jeszcze, rzućmy okiem sobie na składzik, czy wszystko w porządku, wszystko ustawione. Ingo Torres za Kokę i możemy zacząć szpil Uff, w Superlidze. Zapraszam na odcinek. Czekaj, czekaj, jest ide... O, jak pięknie! Chodź ze mną! Po coś wracał z tego ataku? A, bo nie, sam to wykończa, bo go docie, że na pusto i mu wdupią bramki. Pff. Samemu też można wykończyć akcję, nie? Gabriel. Gabriela. Villa, ogarnij coś. Chodź w Barcelonie grał. Ej, co z tego ty? Noż, widza, pięknie, Nani! Dawaj. Jest, przyjął dobrze, ale czekaj, bo problemy. Najmanka, ajajaj, nie no. Trzeba było się popisać jakimiś trickerami, to byś ogarnął coś, a tak to pff, że chciał wieśniackim, to nic nie wyszło. Czekaj, podam tu. Nie, co ją zrobił? Przecież ją chciał markować, synek. Jeszcze ją to wciepywał, a nie podawał. Ja pierdolę. Co mi kończysz? Co mi kończysz? Kontratak show. Dawaj, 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 dawaj do niego. Się posrał chłopak, wiedziałem, że się posra. Turan, <laughs> ha, i Mandanda zaskoczony. Fuck you. Fuck you. Że gol! Spalony, no, nie. Gol? No, spalony. Cufal jak nic. Nie, no ja w to nie wierzę po prostu, no. Cepie, coś ty zrobił. Aj, Gabi, popisze się asystą jeszcze w tym meczu. Ręka. Ty, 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 ty. <laughs> David Villa podchodzi do jedenastki. Naprzeciwko niemu Steve Mandanda. Kto okaże się lepszy? Villa czy Mandanda? Środeczek i... Villa ze stoickim spokojem i inteligencją wykończył rzut karny perfekcyjnie. Mandanda zaskoczony. Nie spodziewał się takiego ruchu ze strony Davida Villi. I mamy w tym spotkaniu dwa do zera. Fuck you, motherfucker. Idź, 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 idź. Czyste konto, cały sezon będę miał. Godą wam. Jest, lecisz na trójkę do... O, Gabi po raz drugi, Gabi po raz drugi, Gabi po raz drugi. <laughs> Trzy do jajca. Nie.
Ale kapeć. No fuck you, no masz podać tam a całkiem na lewo, to nie, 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 nie po, a pff, że tam nie podam ty. No, mamy koniec pierwszego spotkania.
Naprawdę znakomity.
Znakomita gra Gabiego pozwoliła nam wygrać ten mecz trzy do zera.
Tym bardziej, że na
Hehe, wylosowało mi taką drużynę, że muszę się jeszcze zagrać Super Puchar Hiszpanii. Ta myszka w pizdu niech idzie, bo muszę tutaj podpisać kontrakt z bardzo ważnym człowiekiem, bo to chyba teraz on będzie kreował całą grę zespołu, a nie Gabi.
Atletico rzut rożny.
I takie są skutki wychodzenia z bramki, panie Wiktor Valdes! Wiktor Valdes, ziomku mój kochany, Gabi asysta, bo on jest kurw... no. Niesamowity.
Dla rywali. Jak zawsze będzie próbował
Jakie mole zasadził, jaki gościu.
Pole karne.
I? <laughs> To jest to, co kocham w Fifie, te wyskoki do gefki, ja pierdzielę.
Dośrodkowanie ty.
dwadzieścia pięć minut, nic nie robienia. Barcelona podaje wciąż piłkę dookoła siebie. I wchodzi, wchodzi.
No i mamy bramkę.
Zostawił mu tyle miejsca, bo godą. Pff, obrońca. Pff, kurtka na bramce.
Za jego wszechstronność.
Pff, i jeden jeden.
Dzisiaj mają coraz
Te wciepki takie zawsze przed pole karne, przed, na jedenasty metr. Taka taktyka śmieszna. Bo tam zawsze kto? Messi. Ale w tym roku Messi mu się nie chce grać. A, a wszyscy mówią, o, się oszczędzą, a mistrzostwo świata. A chuj się oszczędzą, jest słaby po prostu. Ładnie, Alves został wycyckany.
Dobrze dograł.
Pięknie.
Diego Costa.
Diego Costa, polecam, super zawodnik. Główki, siła, szybkość. No, spójrzmy, z jaką gracją wyskoczył do tej piłki i uderzył z gefki, a Valdes... A! No w sumie nie do obrony.
Nieś się z boiska.
No lecisz! Tam umie ktoś kontuzja. A nie, czemu tam nie biegniesz, co? A dobra. Trójeczka. Jak to posłał po ziemi Diego Costa! Jaki zabójca normalnie! <laughs> Kto ma jeszcze wątpliwości co do tego zawodnika? Nie dość, że w FIFA dobry, to jeszcze na serio jest dobry. Patrz, jaka kozłująca piłka ma po prostu bez szans. Kozłująca piłka jest najgorsza dla bramkarza. Patrz, patrz, jeszcze mi wdupią, nie? O, i, i, ta, i ta gra Barcelony. Całe życie wciepy po ziemi. Na ten jedenasty metr. Kurde. Sfelasy głupie. No coś się zaczął Messi, ty głupi, głupi głupku. No to Costa wygrał. Villa, ręka! Ref!
O, ty chuju jeden. Teraz zobaczmy w zwolnionym tempie. I spójrzmy. Patrzcie. Pyk! O! Jeszcze raz! Czemu sędzia nie podyktował rzutu karnego? Patrzcie! I pyk! I jeszcze raz! No przecież ewidentna ręka... O, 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 o! W tym... O, o, tu, o! I gdzie rzut karny, panie sędzio? Za to powinien się kupić mecz, czyli ustawienia. No i tam sobie porobić takie różne rzeczy.
Drużyna wygrywa,
Ajajaj, Gabi, wczepnij to po raz ostatni.
rozmiar zwycięstwa.
Dobra, gol. To wszystko widać, to wszystko widać. Diego Costa! Chodź tutaj, bo zdobyłeś sobie hat-tryka!
Koniec pierwszego pojedynku.
Dobra, to był pierwszy mecz Super Pucharu Hiszpanii. Diego Costa hat-triczek.
Stał na finał. Rzeczy...
W drugim meczu to już chyba mamy zapewniony sobie ten puchar. Ale tu nie chodzi o zdobywanie pucharów, jakieś super puchary. Tu chodzi o grę w lidze. No Honda, proszę cię, przyleź na mecz z Bayernem. Jest! Dobra, mamy cię, Honda. Sobie spojrzałem na sytuację. O, o! siedem, o, jeszcze mam dwadzieścia pięć mil, ponad, około trzydzieści milionów. Właśnie do tego zmierzam, że tutaj by się ktoś jeszcze przydał. Jakiś super grajek, bo ja mam trzydzieści milionów, to kogoś sobie mogę jeszcze sprawić. trzydzieści milionów na transfery. No, może kogoś widzicie na tą pozycję. Ja na przykład tutaj widzę Bentekę, albo jakiegoś innego grajka na ataku. No i może kogoś tam nowego trzeba na tą pozycję. Czekam na wasze propozycje. Ale raper! O! Ale wlos w ten beat! Ale zarymował! Ribery, nie denerwuj mnie. Ręka! O, widział! Proszę cię! Tu widział! Zobaczymy, czy w tamtym polu karnym będziesz widział ręki. Jest, nie, nie wydupił tej bali, jak dobrze. Leoś!
Czy to wykorzysta?
W dup to, bo już masz problemy. No, przynajmniej rzut rożny, a z rzutu rożnego zawsze może coś wpaść.
I będziemy mieli
Ała, no faul, no panie sędzio! To nie jest liga włoska czy angielska, że można tak fizycznie brutalnie grać, to jest liga hiszpańska. Aha, z pierwszej Ribery, Ribery! I tak złotej bali nie dostaniesz no Messi. Złotą bal dostanie Zlatan Ibrahimowicz.
jednak
Lecie, lecie, bo chcę, lecie, bo życie jest złe. Manuel Neuer stał jak kupa w trowie, gdy podczas meczu na Mistrzostw Świata Balotelli tak samo lecił. Ale o tu koncert życzeń. To, to widzieliście tego? Ten już spierdalał do szatni.
to uderzył tą piłkę. Niesamowicie wymyślił i ta
jeden zero. To ja spierdalam.
nam czekać, by zobaczyć.
Ale zrobił ich dwóch! To jest Nani z dobrych, pamiętnych czasów. Co tam się stało z tą balą? Ja nie mogę. Ole... <laughs> Ale go zabolało! Aż mnie musiał sfaulować.
Szybta, niewiele do zakończenia.
<laughs> Leca z kontrą. <laughs> Leca z kontrą.
Świetnie się ustawił i przejął.
Jezus, ale kontra! Bosko normalnie. Jest! Drugie zwycięstwo w lidze. Znowu czyste konto na zero z tyłu. O, kurtka daje czadu.
To był spektakl.
Cała obrona moja w Atletico daje czadu. Więc tak jak mówiłem, ten David Villa jest dobry, no ale widać, że słaba kondycja robi swoje. Wiek szczególnie. No i kogo by sobie tu sprowadzić? Nie będę już symulował, no bo sobie poszukam kogoś, złożę ofertę. No tak trzydzieści, no trzydzieści milionów. To do trzydziestu milionów może jakiegoś napastnika sprowadzę. Najlepiej, hmm, jakiego to ja bym chciał napastnika? Wysoki i szybki. Benteke? Może będzie jakaś inna kandydatura, nie musi być nawet wysoki, może być troszkę niższy. Szybki i silny? Nie wiem. Mam nadzieję, że wy macie, wy macie jakiegoś swojego kandydata ulubieńca z futa czy z kariery. Liczę na wasze propozycje. Ja się z wami w tej chwili żegnam. Pozdrawiam was. Do następnego odcinka z Beast League. Cześć! A pa! No już myślę, że Borys nie ogarnie tego, że mówisz do tego ty nie.